Na newsy Eski z Łodzi Małgorzata Błażewicz. Zakładamy sprzęt do paintballa i zamiast po lesie biegamy w hali. Pierwsza i jedyna w Polsce hala do strzelania kolorowymi kulkami powstała w Łodzi, mówią nam menadżerowie Małgorzata Podwysocka i Kuba Starzec.
Hala paintball jest to alternatywa dla lasu, kiedy deszcz pada, jest zimno, no i kiedy jest ciemno, bo w lesie nie można grać po ciemku, natomiast w hali można spokojnie grać nocą, jest super oświetlenie.
Pomysł wziął się stąd, że oboje byliśmy w Stanach Zjednoczonych i mieliśmy przyjemność właśnie współpracować z ludźmi, którzy pracowali na takiej hali paintballowej. W Łodzi tak naprawdę jest kolebka paintballa i w Łodzi mamy bardzo liczne grono paintballowców.
Gry można zamawiać przez 7 dni w tygodniu, 24 godziny na dobę.
Paintball jest drogim sportem, tak jak każdy fajniejszy sport, narty, snowboard też nie są tanie, tak? Żeby skompletować sobie cały sprzęt do paintballa, tak? Czyli marker, butla, mundur, maska, to jest ponad 1000 zł. Natomiast u nas na miejscu jest dostępna wypożyczalnia. Jako pierwsi w Polsce też wprowadziliśmy grę na kulkach pudrowych.
Jeżeli chcecie się dowiedzieć, co to jest, wybierzcie się do hali przy Kilińskiego. Szczegóły na www.paintballzone.pl.